Dzisiejszy park imienia Jana Pawła drugiego jest miejscem, gdzie wznosił się pierwszy kościół w Ustce. W samym centrum dawnej osady rybackiej wybudowano kościół pod wezwaniem świętych Mikołaja i Jana Chrzciciela. Świątynię wzniesiono z drewna dębowego i konsekrowano dwudziestego czwartego czerwca tysiąc trzysta pięćdziesiątego szóstego roku w dzień Jana Chrzciciela. Była to budowla salowa wzniesiona na planie prostokąta, do której od zachodu przylegała smukła wieża. Wieża była też ważnym znakiem nawigacyjnym na południowym wybrzeżu Bałtyku. Wewnątrz mogło zmieścić się jednocześnie około dwustu osób. Od południa do budynku przylegała niewielka przybudówka, a nawę kościoła nakrywał dwuspadowy dach. W osiemnastym wieku kościół był miejscem cudu. Według opowieści świadków, świece na ołtarzu zapaliły się same, oświetlając wnętrze dziwnym blaskiem. Przez ponad czterysta pięćdziesiąt lat wokół kościoła istniał cmentarz, na którym chowano osoby zamieszkujące osadę. W roku tysiąc osiemset ósmym po skargach żołnierzy francuskich zakwaterowanych w domach wokół placu, zdecydowano o zamknięciu cmentarza. Do dzisiaj ziemia wokół dawnego kościoła kryje szczątki dawnych mieszkańców Ustki. Wraz z rozwojem miasta niewielki budynek stał się zbyt mały, aby pomieścić wszystkich wiernych. Dlatego podjęto decyzję o budowie nowego kościoła. W uroczystej procesji w dniu dwudziestego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku przeniesiono wyposażenie do nowej świątyni. Niedługo po tym rozpoczęto rozbiórkę starego kościoła. W trakcie badań archeologicznych w roku dwa tysiące dziewiętnastym odsłonięto fundamenty oraz fragment cmentarza. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w miejscu, gdzie znajdował się nieistniejący kościół, ustawiono instalację, która go upamiętnia.